W tym tygodniu modlimy się za dzieci i młodzież, kwartalne dni modlitw, za wychowawców, za nauczycieli. W kontekście zbliżającego się w dniu jutrzejszym święta Stanisława Kostki, patrona Polski, dzieci i młodzieży. I dobrze, że młodzież jest tutaj z tymi pocztami sztandarowymi i nie tylko, bo tę spuściznę, które na imię Polska trzeba nieustannie przekazywać, zwłaszcza młodemu pokoleniu, a przede wszystkim trzeba, aby młodzi uczyli się patriotyzmu, pamiętali o swojej historii, uczyli się swojej historii, o niej pamiętali i żyli jeszcze lepiej i piękniej dla naszej ojczyzny. A dzisiaj trzeba tej wielkiej modlitwy za dzieci i młodzież. Dlatego też i dzisiaj przyzywam, proszę o taką modlitwę. Dzisiaj też, tak jak ksiądz proboszcz wspomniał na początku 17, w tę tragiczną datę, wspominamy świętego Zygmunta Szczęsnego Felińskiego, który w czasie powstania styczniowego po krótkim czasie jako metropolita warszawski zostaje zesłany właściwie już do końca życia na Sybir, do Jarosławia nad Wołgę. I dlatego on tak bardzo wiedział, co to jest cierpienie, co to jest utrata ojczyzny, co to jest ból, co to jest patriotyzm. I dlatego jego dzisiaj przyzywamy za nami i za naszymi braćmi i siostrami, którzy złożyli swoje życie na ołtarzu ojczyzny. Moi drodzy, te dwa wydarzenia, te dwie ideologie, wiemy, niemiecka i ideologia stalinowska, komunistyczna, jak wiele przyniosła spustoszenia.
I 1 września, i 17 września, z jednej strony Niemcy, z drugiej Związek Sowiecki, Radziecki. Trudno było podjąć walkę, bronić ojczyzny. Ale my wiemy, że te agresje przyniosły także tak bardzo wielkie cierpienie narodowi polskiemu i polskim rodzinom, bo one były skierowane przeciwko człowiekowi. W pierwszej kolejności były skierowane, by wyniszczyć, zniszczyć kwiat inteligencji polskiej. Stąd te stworzone, by niszczyć także Kościół, kapłanów, wiarę katolicką. Stąd też te stworzone łagry, których symbolem jest Katyń i inne miejsca, gdzie tak wielu zostało zamordowanych wspaniałych polskich mężów stanu. Tak wiele osób zdradziecko zamordowanych strzałem w tył głowy. I dzisiaj, kiedy mamy tę 81. rocznicę tej agresji Związku Sowieckiego na Polskę, to zadajemy sobie pytanie, czy w tych oprawcach jest jakaś skrucha, jakaś postawa żalu, prośby o przebaczenie. Jakoś trudno w tym wszystkim tego zobaczyć. W 1954 roku ukazała się książka Moralność bez grzechu francuskiego psychiatry Hendersona. W tej książce on podważa grzech, a Sartre doda, że nie ma grzechu, tylko jakiś zbieg tragicznych okoliczności. A jeszcze inni powiedzą, zwłaszcza ci, którzy będą stawiani w procesach po wojnie, że oni nie widzieli swojej winy w tym, czego dokonywali w swoich zbrodniach. A jeżeli cokolwiek się to stało, jakaś zbrodnia, to jeśli ktoś się nie przyznaje do niej, to ona jest niczyją. I moi drodzy siostry i bracia, taka postawa patrzenia na świat, na życie dzisiaj także, ale bez grzechu, wolność bez ograniczeń, bez grzechu, tak bardzo przesiąka nasze życie społeczne, narodowe, także życie młodego pokolenia. Moi drodzy siostry i bracia, grzech jest. Jest obecny w naszym życiu. I to grzech, pycha, a także nienawiść stworzyły te ideologie niemieckiego nazizmu i sowieckiego totalitaryzmu, komunizmu, stalinizmu. To grzech, pycha, nienawiść do drugiego narodu, to wszystko uczy grzech. I dlatego, moi drodzy siostry i bracia, módlmy się gorąco dzisiaj za naszą ojczyznę i także za tych, którzy nie wahali się, aby bronić naszej ojczyzny, którzy złożyli swoje życie na jej ołtarzu. Często to było życie bardzo młode, z miłości do ojczyzny, z patriotyzmu, z miłości do Boga, który był największą wartością, z miłości do wartości chrześcijańskich, do katolicyzmu. Składali swoje życie, nie wahali się, by pójść i walczyć. To im te ideologie stworzyły piekło, nienawiść. Dlatego módlmy się, moi drodzy siostry i bracia, o tę łaskę, abyśmy kochali gorąco naszą ojczyznę, byśmy byli wdzięczni Bogu za tę polską historię, za tę polską tożsamość i byśmy mieli w sercu zawsze Boga, honor i ojczyznę. Amen.
81 lat temu, w 1939 roku, 17 września, kiedy już było po Westerplatte, kiedy krwawiła Warszawa, z drugiej strony, z tyłu, za plecami, dostaliśmy cios od naszego sąsiada, od Rosji Sowieckiej. Był to cios w plecy na podstawie paktu wcześniej zawartego Ribbentrop-Mołotow.
Tak jak młodzież pięknie przytoczyła w przypomnianej historii z tamtych lat, zaczęli od likwidacji inteligencji, od wywózek, od aresztowań, od likwidacji osób, które mogły przewodzić narodowi podczas tego trudnego okresu. Ten dzień, 17 września 1939 roku, później lata wojny, później dziesięciolecia komunizmu, władzy ludowej tak zwanej w Polsce, miały jeden cel. Tym celem było zniszczenie narodu polskiego, zniszczenie Polaka, zniszczenie Polski. Trzeba było wiele krwi, wiele poświęceń, wiele dramatów rodzinnych, ludzkich, wiele poświęceń dla flagi biało-czerwonej, dla orła w koronie. Wiele ludzi musiało oddać swoje życie i zdrowie, ale ten cel dzięki temu nigdy nie został osiągnięty. Polska nigdy nie została zniszczona, nigdy ten duch polskości nie został zniszczony w narodzie polskim. Polska nadal trwała mimo tych wszystkich cierpień, które przez wieki, przez lata musiała wycierpieć. Dalej wszystkie te wartości, którym wierni byli ci wszyscy, którzy zostali mordowani, wywożeni na Sybir w latach 30., 40., 50. ubiegłego wieku. Te wartości przetrwały w naszych sercach i musimy zrobić wszystko, żeby te wartości nadal trwały, żeby Polska nadal trwała. Jesteśmy winni pamięć, jesteśmy winni wielki hołd tym wszystkim, którzy oddali wtedy życie za wolną Polskę. Chciałbym zwrócić się przede wszystkim do młodzieży obecnej na dzisiejszych uroczystościach. To wy będziecie kształtować przyszłe losy naszej ojczyzny. Pamiętajcie zawsze o tej ofierze z 1939 roku tamtych naszych przodków. To nie tak dawno, 81 lat to nie tak dawno. Pamiętajcie i żyjcie tak, żeby nigdy takie straszne rzeczy nie miały prawa powtórzyć się w historii tej, która jest przed nami. Żyjcie w ten sposób, aby swoim życiem oddawać hołd tym wszystkim, którzy ponieśli śmierć, stracili zdrowie dla Polski, dla naszej ojczyzny.
W imieniu posłanki do Parlamentu Europejskiego pani Beaty Mazurek kwiaty składa pan Kamil Kozina. Z ramienia pani poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej pani Beaty Strzałka kwiaty składa pracownik Biura Poselskiego Jolanta Ziobrowska. Kwiaty składa przedstawiciel marszałka województwa lubelskiego.
W imieniu władz powiatu biłgorajskiego kwiaty składają starosta biłgorajski pan Andrzej Szarlip, przewodniczący Rady Powiatu pan Marian Kurzyna, członek zarządu pan Andrzej Łagożny, etatowy członek zarządu powiatu pani Maria Gałka. W imieniu władz miasta oraz gminy Biłgoraj wieniec składają burmistrz miasta Biłgoraj pan Janusz Rosłan, wójt gminy Biłgoraj pan Wiesław Różyński. Kwiaty składa delegacja Komendy Powiatowej Policji oraz Państwowej Straży Pożarnej. Kwiaty składa delegacja Klubu Radnych PiS. Kwiaty składa delegacja Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej Rejonu Biłgorajskiego. Kwiaty składają przedstawiciele Rejonowego Komitetu Obywatelskiego Ziemi Biłgorajskiej
Stowarzyszenie Internowanych Zamojszczyzny i Stowarzyszenie.
i Stowarzyszenie Internowanych Zamojszczyzny. Kwiaty składają przedstawiciele Rejonowego Komitetu Obywatelskiego Ziemi Biłgorajskiej. Solidarność i WIN. Tak. Kwiaty składa delegacja Związku Piłsudczyków.
Kwiaty składa delegacja Stowarzyszenia Bezpieczny Powiat Biłgorajski. W imieniu wszystkich szkół kwiaty składa młodzież Zespołu Szkół Budowlanych i Ogólnokształcących w Biłgoraju.
Ten guzik brązowy, jak sztandar pułkowy, katechizm na śmierć już zalany. Zadaję pytanie, odpowiedz mi na nie. Zadaję pytanie, o Panie. Zadaję pytanie, odpowiedz mi na nie. Zadaję pytanie, czy wrócę? Zadaję pytanie, odpowiedz mi na nie. Czy bliskich mi serc nie zasmucę? Cisza, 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 cisza. Ja cały skonany i mundur zbrukany, i orła przytulam do mej rany. Te myśli najszczersze niech wzlecą jak wiersze, marzenia w Katyniu zabrane. Cisza, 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 cisza. I zrywam ten guzik z kieszeni munduru, i zrywam ten sztandar mych marzeń, i ściskam ten guzik z kieszeni munduru. On prawdę ci kiedyś pokaże. Więc stań, orle, i leć, ptaku, przypomnij o grobie żołnierzy. Więc stań, orle, i leć, ptaku, przypomnij o tamtym Polaku. Cisza, cisza, cisza.